Robert, kiedy powróci do Was pani Kinga Dobrzyńska?
A nie wiem tego, nie wiem. Wiem, że jest na zwolnieniu i no, trzymamy kciuki, żeby było jej dobrze. Ja nie wiem, bo jakby ja jestem osobą, która się stara być jak najdalej od tego, bo jak są plotki, ja w ogóle nie chcę w to wchodzić. Ja słyszałem różne rzeczy. Ja nie wiem, co jest prawdą. Nie wyciągaj proszę tego ode mnie. Ja wiem, że jest chora i nie życzę nikomu, żeby był chory długo, bo mnie krztusiec wyciągnął z roboty na 2 tygodnie, na 3 prawie tygodnie w sierpniu. To naprawdę ludziom się wydaje, że to jest takie. My pewnie mamy kontrakty gwiazdorskie w ogóle, a etaty takie, że każdy by o nich pomarzył. To tak nie wygląda. To jest taka branża, że jak człowiek jest w pracy, to zarabia. Jak go nie ma, to nie zarabia. I warto o tym myśleć, więc ja życzę Kindze tego, żeby szybko wróciła do zdrowia i wróciła po prostu do telewizji.
Właśnie, bo też chciałam poruszyć z Tobą temat Twojej choroby, o której wspominałeś. Jak teraz się w ogóle czujesz i czy to jest na przykład coś takiego, że nawróci i masz takie obawy, czy już wyleczyłeś się w 100%?
Krztusiec to jest choroba, której wyleczenie zajmuje 4 miesiące, powiedział mi lekarz, i ja czuję konsekwencje w postaci zwężenia krtani. Mój głos się zmienił, ale ja to czuję. Być może ty tego nie odbierasz tak, widzowie pewnie też nie, ale ja już czuję, że mówię przez jakąś mgiełkę, więc ja mam dysfonię teraz, z którą walczę. Więc to jest taka niestety przykra przypadłość, która jest konsekwencją tej choroby, która u nas przez wiele lat była zapomniana, no ale teraz w związku z tą liczną migracją, jak mi lekarz powiedział, przyszła znowu do nas, więc musimy dorośli pamiętać o tym, żeby się zaszczepić. Po prostu raz na 10 lat trzeba o tym pamiętać, żeby się zaszczepić i wtedy będziemy bezpieczni, bo inaczej no to ciężko jest po prostu oddychać, człowiek się dusi, to jest taka bardzo nieprzyjemna choroba, na szczęście nieśmiertelna, więc czuję się dobrze. Ale walczę jeszcze ze 2 miesiące.
To ja tym bardziej Ci bardzo dziękuję za tak wyczerpującą odpowiedź na moje pytania. Oszczędzaj głos, oszczędzaj psychikę i co? I do zobaczenia w programie Pytanie na śniadanie.
Do zobaczenia. Zapraszam Cię tutaj częściej. Do zobaczenia.